Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Rodzina, przyjaciele, znajomi oraz setki parafian pożegnało 28 stycznia zmarłego 5 dni wcześniej księdza Jerzego Wyporka, proboszcza parafii pod wezwaniem Matki Boskiej Śnieżnej w Tokarni. Ksiądz Jerzy, który parafią kierował od 1998 roku, zmarł po długiej chorobie w wieku 67 lat.
Matce Najświętszej, która w tym wizerunku doznaje tak wielkiej czci, polecam zmarłego brata, mego kolegę i polecam parafię i wszystkich nas tu obecnych. Tak jak zawsze na początku mszy świętej, tak i teraz złóżmy Bogu wielkie dziękczynienie za księdza Jerzego, za jego dzieła duchowe i te widoczne, i za ten Kościół, który będzie przez cały czas przypominał księdza Jerzego, który kierował budową. I razem z wami, drodzy bracia i siostry, tak wiele, tak wiele, tak wiele zostało uczynione.
Ksiądz Jerzy, świętej pamięci, należał do ludzi, którzy żyli na serio. Na serio traktował swoje kapłaństwo, na serio traktował swoje obowiązki i bardzo na serio traktował siebie. U niego nic nie było na niby, u niego nic nie było na żarty, u niego wszystko było dobre, sprawiedliwe i solidne. Możemy to powiedzieć, patrząc nawet na tą świątynię, którą razem z nich w tak krótkim czasie wybudowaliście. Spodobał się Bogu. Znalazł Jego miłość i został wśród nas grzeszników zabrany do Boga. Wcześniej osiągnął dojrzałość. Przeżył czasu wiele, ale Bóg go już potrzebował, bo on doszedł do pełnej miłości Boga, co mogliśmy obserwować w całym jego życiu, ale zwłaszcza w jego cierpieniu.
W tych szpitalach, w których przebywał. Nieraz rozmawialiśmy ze sobą i mówi mi, że jego wzorem kapłana to są dwaj kardynałowie. Święty Jan Paweł II dziś i kardynał Wyszyński, sługa Boży Stefan.
Żegnając księdza Jerzego, proboszcza parafii świętego Jakuba w Szczyrku w latach 1981-99, w imieniu mieszkańców Szczyrku chcemy wyrazić naszą wdzięczność za te 17 lat pracy. Pragnę podziękować za Twój trud i poświęcenie, za serce, jakie wkładałeś w kolejne etapy swojej kapłańskiej posługi. Droga ta była naznaczona ciężką pracą i modlitwą. Można powiedzieć, że dostałeś te 5 ewangelicznych talentów, talentów do budowania domu Pana. Nie zakopałeś ich, ale pomnożyłeś, czego najlepszym dowodem jest Szczyrk i Tokarnia, gdzie pozostaną po Tobie pomniki wzniesione Twoimi rękami na chwałę Boga, w którym następne pokolenia będą szukać Boga żywego. Z głębi serca chcemy Ci podziękować za to wszystko dobro, za Twoje kapłańskie życie. I chcemy przeprosić za przykrości, bo każdy mógł się przez te lata przekonać, jak trudnym i ogromnym przedsięwzięciem jest budowa nowej świątyni. Jeszcze słyszę te Twoje słowa, które wypowiedziałeś ze łzami w oczach na pożegnanie w Szczyrku. Dziękuję za wszystko, ale dajcie spokój. Kapłaństwo to służba i posłuszeństwo. Czas odjeżdżać.
Chcę jeszcze tylko podkreślić, że Księgę Życia księdza Jerzego, naszego proboszcza, tu na tokarskiej ziemi pisała nie tylko jego piękna praca, kapłańska posługa, radość życia. Księgę jego życia pisało również i cierpienie, ból i doświadczenie. Dłuższa choroba, a związane z nią cierpienie na pewno targały jego świadomością, ale żył zawsze tą nadzieją, że przezwycięży. Jednak inna była wola Boża.
Kochani, powiem tak, żeby może krótko scharakteryzować mojego brata. Jeszcze żyła mama, przyjechałem do niego, siedział i oglądał rozerwanego buta.
Ja mówię, Jurek, no jak to pójdziesz do kościoła z podartych butach? A mówi, to jeszcze się zeszyje. Ja mówię, słuchaj, nie będę z tobą rozmawiał, idę do wyższej instancji, czyli do naszej mamy, a on się bardzo szanował mamę i liczył z jej zdaniem. Mówię, mama, Jurek ma podarte buty, trzeba mu jechać i kupić. Mama wjechała mu na ambicje, mówiąc, słuchaj, jak nie masz, to dam ci z emerytury. Obraził się, ale wziąłem go do samochodu i pojechaliśmy do Myślenic. Wyszliśmy na rynek, ale po drodze do sklepu obuwniczego spotkaliśmy sklep, w którym były sprzedawane mosiężne klamki. Nie wiedziałem, że on je tam zamówił. No i jak żeśmy weszli, kupiliśmy te klamki, jakieś zawiasy, bo to musiały być najmocniejsze, najznakomitsze. I z tymi pudłami bez butów wróciliśmy do Tokarni. Mówi, nic nie mów mamie, może se jutro kupię. Taki był. Ja mówię, to popatrz, w podartych butach idziesz, ale posadzka w kościele musi być najwyższa i najtrwalsza i najdroższa. A on mi mówi, słuchaj Adaś, buty się rozlecą, a posadzka zostanie. To taka krótka charakteryzacja. Kiedyś przyjechałem z moimi przyjaciółmi, a Jurek w gumofilcach koło kościoła chodził, bo coś tam właśnie robili. Moi znajomi mówią, o, kościelny pewnie coś sprząta. Ja mówię, to nie jest kościelny, to jest mój brat, ksiądz Jerzy. A za nim cała zgraja tych psów, które miał, tak kochał. No i ten szczególny okrzyk tych pawi, które były dla niego wszystkim, wakacjami, odpoczynkiem.
Przybądźcie z nieba na głos naszych modlitw. Mieszkańcy chwały wszyscy święci. Z obłoków jasnych zejdźcie aniołowie, rzeszą zbawionych spieszcie na spotkanie. Anielski orszak niech podróże przyjmie, uniesie z ziemi góry żyją nieba, abyś zbawionych niech ją zaprowadzi.
Aż przed oblicze Boga Najwyższego.
Ksiądz proboszcz był dla mnie przełożonym i od 17 lat razem współpracowaliśmy w tej parafii Tokarni. Był to człowiek bardzo, bardzo pracowity. Nie zmarnował ani chwilki czasu.
No jesteśmy mu wdzięczni za to, co zrobił, za tę pamiątkę, za ten kościół, za te no wszystko, współpracę i o ludzi, i to, co zrobił. Także niech odpoczywa z Bogiem.
Fragmenty testamentu księdza kanonika Jerzego Wyporka, proboszcza parafii Matki Bożej Śnieżnej w Tokarni. Stojąc na progu śmierci, cieszę się, że tak wiele w różnym czasie i wśród różnych ludzi udało nam się zrobić, nie zaniedbując obowiązków duszpasterskich. Wszystkie prace, zarówno duchowe, jak i materialne, wypełniłem jak mogłem najlepiej, wkładając całe moje serce. Nigdy nikomu nie zazdrościłem. Cieszyłem się z osiągnięć drugich. Zdając sobie sprawę, że jest to moja ostatnia wola, jeszcze raz dziękuję Panu Bogu za otrzymane łaski. Przepraszam wszystkich, których w moim życiu obraziłem lub skrzywdziłem. W imię miłosierdzia chrześcijańskiego przebaczam wszystkim i proszę o przebaczenie i modlitwę. Proszę o pochowanie mnie w parafii Matki Bożej Śnieżnej przy Krzyżu Misyjnym, gdzie jako budowniczy chciałbym spocząć. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zostańcie z Bogiem. Ksiądz Jerzy Wyporek, proboszcz z Tokarni.
Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania ciała ludzkiego, z wiarą błagajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszego brata, księdza Jerzego, wskrzesił w chwale i powołał go do społeczności świętych. Prośmy o to w cichej modlitwie.
Witaj, Królowo Nieba i Matko Litości, witaj, nadziejo nasza, Smutku i żałości, witaj, nadziejo nasza, smutku i żałości, Tobie wygnańcy wołamy synowie, Tobie wzdychamy płacząc, adorujemy.
Kiedy zobaczycie w tej wypłowiałej czapce w swojej wyobraźni i w gumofilcach brata, nie przeszkadzajcie mu, pewnie pójdzie zobaczyć, czy pan Staszek dokonał to, co miał zrobić. Bóg zapłać wam za wszystko.
Ksiądz proboszcz Jerzy Wyporek, mój proboszcz, który odszedł do Pana, był człowiekiem wielkiego serca, powołany do kapłaństwa, do bycia z ludźmi. To, co pamiętam z jego życia przez ostatnie 1,5 roku, to przede wszystkim wielka radość z tego, że mógł wejść do świątyni, do kościoła, który wzniósł dla Chrystusa i któremu służył. Poprzez słowo, poprzez dobrą radę, ale przede wszystkim poprzez służbę. Niech ta radość będzie dla nas okazją wszystkich, aby to, co czynił w życiu, również i nam pomagało w naszych profesjach, zawodach, przedsięwzięciach stawać się dobrymi i szlachetnymi ludźmi.